Dzień dobry wieczór, jest ósmy dzień lutego, do końca roku pozostało trzysta dwadzieścia sześć dni. Swoje imieniny obchodzą dziś Gabriela, Jan, Paweł, Piotr, Sebastian oraz Stefan. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy święto służby więziennej. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim został opatentowany pistolet Vis. Pierwszy prototyp powstał w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Projekt zgłoszono do Urzędu Patentowego w Warszawie piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Patent na pistolet samoczynny numer piętnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem przyznano ósmego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Chociaż pistolet wzorowany był na kolcie M jeden dziewięćset jedenaście, miał także kilka nowatorskich cech konstrukcyjnych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku fabryka broni w Radomiu rozpoczęła produkcję seryjną. Równocześnie wprowadzono pistolet na uzbrojenie kadry zawodowej Wojska Polskiego. Do wybuchu wojny wyprodukowano czterdzieści dziewięć tysięcy czterysta sztuk pistoletów. Po przejęciu fabryki przez Niemców w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku produkcję kontynuowano w uproszczonej wersji związanej z niemieckimi wymaganiami produkcji masowej, stopniowo przenosząc ją do fabryki w Austrii. W Radomiu produkowano pistolety jednak dalej, aż do zniszczenia zakładu przez postępujące wojska radzieckie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Niemcy wyprodukowali trzysta dwanaście tysięcy sztuk. Niemieckie wizy były wytwarzane w kilku wersjach, różniących się wykończeniem i szczegółami konstrukcyjnymi. Ich jakość była niższa od wisów wyprodukowanych przed wojną. Wyprodukowane dla Wehrmachtu wizy nosiły oznaczenie Pistole trzydzieści pięć. Pistolet był także montowany w warunkach konspiracyjnych z części wykradanych z fabryki. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w podradomskich Różkach po jednej z potyczek z partyzantami Niemcy przechwycili kilka charakterystycznych pistoletów. Dzięki temu zdobyli dowód, że z zakładu wynoszona jest broń dla bojowników ruchu oporu. W odwecie okupanci powiesili na oczach całej załogi piętnastu pracowników. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku był produkowany małoseryjnie w zakładach metalowych Łucznik w Radomiu, głównie dla kolekcjonerów broni. W dwa tysiące dziesiątym roku ponownie fabryka broni w Radomiu wypuściła krótką serię informacyjną replik. Od dwa tysiące siedemnastego roku fabryka broni w Radomiu zdecydowała o wprowadzeniu pistoletu do seryjnej produkcji w związku z zapotrzebowaniem rynku kolekcjonerskiego. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim powstały Wojska Obrony Cyberprzestrzeni.
Jest to specjalistyczny komponent polskich sił zbrojnych utworzony ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku przez ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka w Warszawie. Dzień utworzenia ósmego lutego jest symboliczny, ponieważ wtedy przypada Dzień Bezpiecznego Internetu. Jednostka ma się zajmować cyberbezpieczeństwem Rzeczypospolitej Polskiej w wymiarze militarnym. Jednostka współpracuje z Narodowym Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni. Ustawa z dnia jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o obronie ojczyzny wymienia w artykule piętnastym ustępu czwartego punkt drugi Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, określając je jako specjalistyczny komponent sił zbrojnych. Przepis ustawy wszedł w życie po upływie trzydziestu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Ustaw, czyli dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym na Ziemię powróciła ostatnia załoga amerykańskiej stacji kosmicznej Skylab. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku lotnictwo wojskowe Stanów Zjednoczonych sporządziło plany małej stacji kosmicznej M O L. Projekt bazował na programie Gemini i w zasadzie miał na celu misje zwiadowcze. Wyselekcjonowano siedemnastu wojskowych kandydatów i zaczęto szkolenie przygotowujące dwuosobowe załogi do pobytu na takiej stacji. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku program został przerwany, zanim odbyły się jakiekolwiek loty. Agencja NASA stworzyła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku program zastosowania Apollo, którego zadaniem było długoterminowe wykorzystanie urządzeń i osiągnięć programu Apollo oraz ugruntowanie pozycji Ameryki w kosmosie po załogowych lądowaniach na Księżycu. W końcu postanowiono przeprojektować trzeci człon Saturna S I V B początkowo planowanego do misji orbitalnych wokół Ziemi, by uczynić z niego stację orbitalną. Rozważono opcję, w jaki sposób wynieść na orbitę masywną cylindryczną stację, ale rezygnacja z trzech ostatnich załogowych lotów na Księżyc zwolniła silnik startowy Saturna pięć. W pełni wyposażoną stację A A P można już było w całości umieścić na orbicie. Celem umieszczenia laboratorium na orbicie było udowodnienie możliwości przeżycia ludzi w dłuższym czasie w przestrzeni kosmicznej. Możliwości realizacji eksperymentu pojawiły się po zarzuceniu dalszych misji Apollo przez NASA i decyzji o wykorzystaniu sprzętu w projekcie Skylab. W roku dwa tysiące czternastym na Antarktydzie rozpoczęła działalność chińska stacja polarna Taishan.
Jest to letnia stacja polarna należąca do Chin, położona na Antarktydzie. Jej nazwa pochodzi od chińskiej góry Taishan. Stacja znajduje się na lądolodzie Antarktydy Wschodniej, pomiędzy chińskimi stacjami Zhongshan na wybrzeżu i Kunlun w szczytowej części lądolodu. Średnia roczna temperatura w otoczeniu stacji wynosi minus trzydzieści sześć przecinek sześć stopnia Celsjusza. Wewnątrz klimatyzowanych budynków może być utrzymywana temperatura do plus dwudziestu stopni. Prace prowadzone są w sezonie od grudnia do marca. Stacja Taishan została otwarta ósmego lutego dwa tysiące czternastego roku po czterdziestu pięciu dniach budowy. Jej główny budynek ma kształt tradycyjnej chińskiej latarni, który chroni przed akumulacją śniegu. Prace prowadzone w niej obejmują tematycznie geologię, glacjologię, badania geomagnetyzmu i atmosfery. Stacja dysponuje lądowiskiem z utwardzonego śniegu dla samolotów. Kończąc dzisiejszy odcinek, pozwolę sobie na małą prywatę. Otóż ze statystyk mojego kanału wynika, że ponad dziewięćdziesiąt procent widzów to widzowie bez subskrypcji. Więc jeśli podoba Ci się ten format podcastu, to bardzo proszę Cię o subskrypcję, co pozwala na otrzymywanie powiadomień o nowych odcinkach, a dla mnie jest to swego rodzaju nagroda, która motywuje do dalszego działania. Tak więc nie przedłużając, jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego, powodzenia i jak zwykle zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie osiemnastej. To tyle na dzisiaj, powodzenia i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.